Jak to wiecie z naszych programów, a pewnie z mediów głównego nurtu, Unia Europejska prowadzi tak zwaną politykę klimatyczną. Na klimat ta polityka na razie nie wpłynęła, natomiast wpływa na warunki życia Europejczyków. I okazuje się, że żeby spełnić tak zwane cele klimatyczne Unii Europejskiej, rząd Irlandii rozważa, uwaga, uwaga, zabicie dwustu tysięcy krów. Otóż w tej optyce tych tak zwanych klimatystów hodowla zwierząt jest czymś złym. Zupełnie inaczej niż w cywilizacji, w której się wychowaliśmy. No, wydawało się, że jak hodujemy zwierzęta, mamy pożywienie, że to jest wyraz rozwiniętej gospodarki, prawda? No nie, dla nich to jest coś złego, bo zwierzęta emitują dwutlenek węgla i przy całym procesie hodowli yy, są emitowane tak zwane gazy cieplarniane. Więc ich recepta jest prosta, przestańmy hodować zwierzęta, a przynajmniej przestańmy hodować w Europie, bo robią umowę w tej chwili Mercosur z Ameryką Południową, więc będziemy importować na przykład mięso z Ameryki Południowej. Ale w Europie po prostu likwidujmy tą, tą hodowlę, żeby zrobić dobrze klimatowi. To, to, to jest ich oficjalny język, ja tu nic nie ironizuję, to, to oni, oni po prostu tak to uzasadniają. No i e, władze w Dublinie oszacowały, że ten plan kosztowałby sześćset czterdzieści milionów dolarów, e, że dotknąłby osiemnaście tysięcy hodowców bydła. E, I mimo to, jak rozumiem, zamierzają to zrobić. Uzasadniają to Europejskim Zielonym Ładem, przypominam, Konfederacja jako jedyna partia to krytykowała. Uzasadniają to ideą tak zwanej neutralności klimatycznej. Ja prywatnie twierdzę, że nic takiego jak neutralność klimatyczna nie istnieje. To jest po prostu slogan wymyślony na potrzeby debaty ideologicznej. I uzasadniają to kamieniami milowymi. To są po prostu, znaczy nie wiem, no dla mnie to jest jakiś dom wariatów, natomiast jeżeli już Irlandczycy chcą zabić swoje dwieście tysięcy krów, to ja nie wiem, czy nie byłoby sensowniej, żeby, nie wiem, wysłali je po prostu innym społeczeństwom, które może by je zjadły, nie?
No właśnie, podobno mamy problem głodu, chociażby w Afryce. Ludzie jeść co nie mają, a my będziemy zabijać dwieście tysięcy krów. Ta, ci klimatyści, ta sekta, to jest albo banda wariatów, albo banda kłamców i w sumie nie wiadomo co. No bo załóżmy, że celem rzeczywiście jest to, żeby pomóc klimatowi, żebyśmy jedli krowy z Argentyny, a nie z Irlandii, tak? Bo rozumiem, że te krowy, które będą pasione w Argentynie, to już nie emitują C O dwa, czy co one tam emitują, co się klimatystom nie podoba, a te same krowy w Irlandii już dla naszego klimatu są szkodliwe. Jaki sens dla klimatu ma to, że przeniesiemy hodowlę z Irlandii do Argentyny? Nie wiem, chyba...
Ja, ja bym chciał zobaczyć w statystyce tych działań uwzględnienie emisji dwutlenku węgla przez te statki, które to mięcho będą wozić z Argentyny do Europy.
A właśnie.
Bo te statki, przypominam, to jak na razie napędzane są na ropę i mimo że na konferencjach różnych branżowych dużo się mówi o elektryfikacji wszystkiego, między innymi transportu morskiego, to ja szczerze chciałbym zobaczyć, jaka jest perspektywa elektryfikacji transportu morskiego wołowiny z Argentyny do Europy i jakie, jakie tam są emisje? Czy Komisja Europejska, jak umowę Mercosur przedstawia do akceptacji, to przy, czy przedstawia te wyliczenia?
No właśnie.
Jakie to będą emisje?
Ale jeżeli rolnictwo z Europy zostanie wyrzucone i go po prostu nie będzie, to będą w stanie kontrolować, co będziemy jedli, czego nie będziemy jedli, bo tego po prostu do Europy nie wpuszczą i będzie bardzo ciężko sobie z tym poradzić. Więc na moje oko to jest po prostu kolejny krok w tej walce z naszą wolnością, bo tak jak natura nie lubi próżni, to niestety też nie lubi wolności. I mamy tylko tyle wolności, ile sobie wywalczymy. A ostatnio społeczeństwu w Europie bardzo słabo idzie walka o swoją własną wolność, w związku z czym tej wolności ma niestety coraz mniej, a patrząc na takie plany widać, że planują, żebyśmy mieli jej jeszcze mniej.
I tu warto dodać, że nie są to, jak zawsze to podkreślam, żadne nasze wymysły. Między innymi z powodu realizacji takiej polityki, między innymi były wielkie protesty długotrwałe rolników w Holandii, na bazie których sformułowała się specjalna partia, która kontestuje ten program, obłędny program Unii Europejskiej sprzedawany społeczeństwu pod jakże ładnym sloganem Europejskiego Zielonego Ładu. Kto nie lubi ładu, kto nie lubi zieleni, kto nie lubi europejskości. Trzy ładne słowa, a za nimi destrukcyjny program.
Konfederacja, wolność i niepodległość.